Dotarłem w końcu do miejsca, gdzie znajduje się Muzeum Piwa Ebisu. Jest to ten tak bardzo osiare, czyli bardzo na bogato miejscu. Przed nami jest pałacyk ślubów. Tam się odbywają sesje fotograficzne, jest bardzo droga restauracja oraz miejsce, gdzie można sobie zrobić imprezę ślubną. To jest właśnie ten mały budynek, który tutaj właśnie widzicie, między tymi wieżowcami. Samo muzeum. Tutaj macie wieżowiec. Do samej góry się ciągnie, gdzie ludzie pracują i w biurach i tak dalej. Macie różnego typu sklepy, są tam na samym spodzie są restauracje, ale muzeum jest właśnie tutaj. Są jakieś renowacje kłódzi, ale zobaczymy, zobaczcie, Ebisu. Więc idziemy jeszcze do Muzeum Ebisu. Macie znak tutaj u góry. I idziemy do przodu. Nie jestem pewien, czy będę w stanie cokolwiek nagrywać w środku. Jeżeli nie, to nic nie szkodzi. Opowiem wam po zobaczeniu tego muzeum. Osobiście do Ebisu przyjechałem już tyle razy i nigdy tutaj nie byłem. Jakoś nigdy nie nadarzyła się okazja, aby to zrobić. Ale dzisiaj mam dzień wolny od pracy, dlatego też sobie szwendam się po Ebisu i zobaczymy wiele ciekawych rzeczy. Wstęp jest za darmo. Muzeum jest otwarte od godziny 11 do 19. Ostatnie wejście 30 minut przed zamknięciem, więc otwarte jest od poniedziałku. A zamknięte w poniedziałki. Święty Nowy Rok i Narodowe Święta. Więc macie puszki piwa Ebisu. Macie jedno piwo. I to, które widzieliście w anime Evangelion, to jest właśnie to. Jeżeli chodzi o tą postać, jest to jeden z siedmiu bogów z rybą. Ja mam przyjść właśnie szczęście i to jest taki symbol miasta oraz piwa Ebisu. Więc wchodzimy do środka i zobaczymy, co da się zrobić.
A więc wyszedłem z Muzeum Piwa Ebisu w miejscowości Ebisu. Jestem właśnie pod stacją Ebisu. Jest. Mam nadzieję, że zdjęcia Wam się bardzo podobały, że opisy Wam pokazały to, co jest dostępne w muzeum. I ogólnie cała ta wycieczka po muzeum zajmuje około, nie wiem, niecałych 40 minut. Nie było dostępnych wycieczek w języku angielskim, ale tylko w języku japońskim, kiedy ja przyszedłem. Mi to nie sprawiło problem, ponieważ ja znam japoński na tyle, aby zrozumieć to. Więc po 4 latach bycia w Japonii, nie uczenia się japońskiego, tylko po rozmawianiu z Japończykami, oglądania anime, telewizji japońskiej, byłem w stanie zrozumieć wszystko, co ta pani do mnie mówiła podczas tej wycieczki. Oczywiście w tym wszystkim otrzymaliście do tego jeszcze wszystkie notatki po angielsku, więc mogliście sobie przeczytać te wszystkie ulotki, zdjęcia, podpisy pod zdjęciami były po angielsku, więc jeżeli znacie angielski, nie będziecie mieć problemu, aby zrozumieć tę całą wycieczkę. Ogólnie, jeżeli pójdziecie sami do tego muzeum, to zajmie wam to, nie wiem, niecałe 5 minut, <laughs> aby obejść to całość. Z Tourist Guide, czyli osobą, która wam pokazuje to wszystko, jest to około 40 minut mniej więcej, aby to wszystko przejść. I jest pokazana historia, są dodatkowe rzeczy, których nie zobaczycie. Jeżeli pójdziecie sami, są jakieś prezentacje czy projekcje i tak dalej. Ale muzeum same w sobie jest bardzo fajne. Sorry, samochody. A czekajcie, pójdziemy w lewo, idziemy w tą stronę. Okej, więc sama demonstracja muzeum była bardzo ciekawa, bardzo fajna. Okej, w złe miejsce poszedłem. Obok. <laughs> Było ciekawie. Na sam koniec było jeszcze testowanie piwa, więc poczekajcie chwila.
Okej, <laughs> wybaczcie, ale poszedłem w stronę wzdłuż trakcji, bo idę w stronę Shibuyi teraz, ogólnie rzecz biorąc. A więc na sam koniec całej wycieczki możecie spróbować dwóch piw. Macie jedno normalne piwo i macie premium. Premium było bardzo smakowite, miało dużo aromatu, bardzo łatwe do picia, było przyjemne. I pani mi wytłumaczyła, że w tym wszystkim proces warzenia tego piwa zajmował... Sorry, pociąg Yamanote. Że mieliście w stanie, że w tym piwie było warzone przez dwa różne rodzaje składników, inny rodzaj hops, chmielu. Poprzez różne warzenie były inne składniki chmielu, znaczy był inny chmiel, inny był rodzaj pszenicy, którą używali do warzenia tego piwa i dlatego było nazwane premium. I po tym wszystkim przyszedłem jeszcze do baru, gdzie za 400 jenów mogliście spróbować inne piwa. Więc sam spróbowałem sobie miks między premium i czarnym piwem, a na sam koniec spróbowałem angielski ale. Więc wypiłem to też piwo. W międzyczasie porozmawiałem sobie bardzo z panią, która obsługiwała mnie. Mieliśmy fajną rozmowę. Oczywiście wszystko po japońsku, więc okazało się, że ta pani, która pracuje w browarni, czy w muzeum tego browaru, lubi whisky. <laughs> Więc to było dość ciekawe, mogliśmy porozmawiać sobie o whisky, ale niestety tam był limit czasowy. Miałem tylko 30 minut na to, aby spróbować sobie te dwa piwka i wypadł. Ponieważ jest korona, ponieważ są inne wycieczki w trasie i tak dalej. Dlatego też musiałem bardzo szybko wypić to i wyjść. Dlatego też po drodze bardzo mi się odbijało. Jestem w ogóle pod wiaduktem. Ale nic, nie ma, idziemy do przodu. Ogólnie tą trasą, którą teraz idę wzdłuż, jest to trasa z Ebisu, czyli miejscowości, która została nazwana po nazwie tego piwa, a to piwo ma nazwę po Bogu, który się wywodzi z Chin albo z Indii, bo tam, jeżeli chodzi o tych siedmiu bogów, nie mam wystarczająco sprawdzów, 5, 7. Siedmiu bogów wiąże się albo z Indii, albo z Chin. Ale nieważne, ten Bóg Ebisu On bardzo uwielbia sake, alkohol, dlatego też on się stał gdyby wizerunkiem tego piwa. Dlatego też to piwo ma nazwę Ebisu. Dlatego też miejscowość, w której właśnie byłem, nazywa się Ebisu. I to właśnie coś bardzo rzadkiego w Japonii. Miejscowość została nazwana po firmie, czyli po Ebisu piwo. I do tego stacja też nazywa się Ebisu. I te trakcje kolejowe, które widzicie tutaj u góry, one zostały stworzone wyłącznie dla tego browaru. Oczywiście to wszystko założy się w miejscowości w czasie Meiji. Patrzcie, jedzie Yamanote-sen. W czasie Meiji, czyli Edo, Taisho, Meiji, Showa, kiedy się urodziłem, Heisei, kiedy Asuka się urodziła i teraz jest Reiwa. Więc w tym czasie zbudowano właśnie trakcje kolejowe tylko dla tego browaru, aby dostarczać składniki dla browaru, aby eksportować piwo i tak dalej. Dlatego też było bardzo coś specjalnego. Dlatego też w Japonii Ebisu czy jest najpopularniejszym piwem? Nie do końca jestem tego pewien, ponieważ główne firmy to jest Ebisu, Kirin i Premium Beer. Poza tym, patrzcie na to, aby nie było, że kłamie. Macie dowody tutaj. Mamy puszki, ale te mamy puszki raczej Monster, kawa, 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 alkohol, Red Bull, kawa. Nie ma za bardzo piwa. Dobra, więc nie potwierdzę, czy kłamię, czy mówię prawdę, ale Japończycy dbają o recycling, yes. Poza tym mam maskę na ręce, ponieważ w Japonii trzeba nosić dalej maskę. Korona dalej istnieje, yes. Ale ja ogólnie za bardzo nie piję piwa. Jestem osobą, która lubi nihonshu, czyli japońskie sake. Jeżeli miałbym pić piwo z własnego wyboru, czekajcie, pociąg dalej jedzie, samochód za mną, to ja osobiście wybrałbym Kirin. Kirin znaczy, jest to piwo, które symbolem jest Bóg piorunów. Więc to jest taki smok, który przywoływa pioruny i tak dalej. I drugie słowo Kirin w języku japońskim, które będzie zapisane katakaną, nie kanji, będzie oznaczać żyrafę. Więc taka ciekawostka dla was. Więc jeżeli mam to mieć, to bym wypił Kirina zamiast Ebisu czy Premium. Znowu pociąg przejeżdża.
Dlatego w Japonii nigdy się nie spóźnicie się do pracy. Patrzcie, jak często jeżdżą pociągi i one są bardzo częste. Tutaj, w tym miejscu właśnie, gdzieś tutaj chyba jest mniej więcej połowa z Ebisu do Shibuyi, która jest przed nami. To jest główny budynek Shibuyi, Scramble Crossing i tak dalej. Ale ten most jest bardzo ciekawy. Dlaczego? Ponieważ jest w połowie zardzewiały, przez co daje mu taki miejski, zaniedbany urok. Jeżeli chcielibyście robić sobie zdjęcia takie very urban, czyli bardzo takie miejskie zdjęcia, to tutaj wam polecam. Nie zliczę tego, ile razy widziałem, jak tutaj robiono zdjęcia. Nawet te erotyczne, bo w Japonii tego nie brakuje. Da się spotkać bardzo łatwo. Dlatego też, jeżeli chcecie sobie zrobić zdjęcia, tutaj macie nawet znak IK przed nami. Tutaj się rozpościerają tory linii Yamanote-sen, czyli głównej linii pociągów w Tokio. Circuit Line, czyli linia, która idzie wokół, jak gdyby kółko zatacza wokół Tokio. I teraz macie cztery linie torów. Dlaczego? Macie jedzie jeden pociąg. Normalny, z tej strony normalny pociąg, ekspresowy. Normalny, ekspres. Zależy, którym jedziecie, tym torem będziecie jechać. I w Japonii do tego nie mówi się jak w Polsce tydyn, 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 tydyn. W Japonii się mówi goten, goton, goten, goton, goten, goton. Te słowa mają odzwierciedlać właśnie jak gdyby dźwięk pociągu jadącego po torach. Goten, goton. To zapamiętajcie, bo dzieci w Japonii to bardzo często używają. Nawet i dorośli. Poczekajcie, jedzie kolejny pociąg. Tym razem macie linię ekspresową. Ale nic, zostało mi tylko 2% baterii na GoPro. Dlatego też zakończę ten vlog właśnie serwisu tutaj. Podładuję baterię i się posządamy troszeczkę po Shibuyi. I zobaczymy, co dzisiaj nam pokaże Shibuya.